Kierowca BMW, który we wtorek w miejscowości Złaków Kościelny spowodował wypadek, w wyniku którego dwie osoby zginęły, a dwie kolejne zostały ranne, potwierdził, że jechał bardzo szybko, poinformował rzecznik Prokuratury Okręgowej w Łodzi Krzysztof Kopania. We wtorek, to jest 5 stycznia, około godziny 15 w miejscowości Złaków Kościelny, kierujący samochodem BMW na łuku drogi stracił panowanie nad pojazdem. Zjechał na chodnik i uderzył w grupę czterech osób. Z ustaleń wynika, że piesi wracali z pogrzebu. Mimo reanimacji dwóch mężczyzn w wieku 64 i 47 lat, obie osoby zmarły. Hospitalizowano dwóch pozostałych w wieku 54 i 66 lat. Kierowca został zatrzymany do dyspozycji prokuratury w Łowiczu. Był trzeźwy, pobrano krew do badań na zawartość innych środków odurzających. Siła uderzenia była duża, co może świadczyć o znacznej prędkości. Kierowca formalnie się przyznał, że jechał bardzo szybko, gdyż spieszył się na spotkanie ze znajomymi. Jak mówi Kopania, mężczyzna twierdzi, że inny pojazd zajechał mu drogę i dlatego odbił w lewą stronę. Za spowodowanie wypadku ze skutkiem śmiertelnym grozi kara do 8 lat pozbawienia wolności.